Trzy ukryte rzeczy, których nie zauważyłeś w Minecraft Film. Już na początku film wita nas ekranem ładowania znanym z gry. Raczej większość z Was zwróciła na to uwagę, ale zostawiam ten fakt dla osób mniej zorientowanych w świecie gry. Fikcyjne miasto Chuglas w Ohio zostało w rzeczywistości ulokowane w Huntly w Nowej Zelandii. Fabryka chipsów znana z filmu to tak naprawdę tamtejsza elektrownia. W napisach końcowych zresztą widzimy informację o Nowej Zelandii wraz z logiem 100% Pure New Zealand, co jest kampanią turystyczną opisywanego państwa stworzoną w 1999 roku. Po wejściu na stronę Nowej Zelandii widzimy też informację o współpracy z Minecraft Film i odnośnik do planu wycieczki po wyspach inspirowanego właśnie Minecraftem. Na etapie wejścia Steve'a przez odkryty portal widzimy, że wysokość bloków nie odpowiada tej znanej z gry. Chodzi mi konkretnie o to, że w grze nasza postać ma wysokość dwóch postawionych bloków. W filmie to już trzy bloki. Spodobał Ci się mój materiał? W takim razie zapraszam Cię na mojego YouTube'a, gdzie znajdziesz dłuższe filmiki, także o kreskówkach. Link w opisie.